Witam serdecznie wszystkich widzów i słuchaczy Wiedzy dla Wszystkich. Jest to dla mnie nagranie dosyć wyjątkowe, bo po raz pierwszy solo będę miał dłuższy występ, ale życie czasami płata nam takie niespodzianki, że trzeba się do nich odnieść. Taką niespodziankę sprawiło mi dwóch facetów, Obieżyświat i Gandalf, którzy zaoferowali mi swoją pomoc bezinteresowną i odwiedzili mnie w moim miejscu, gdzie spędzam ostatnio dużo czasu i pomogli mi swoją ciężką pracą. Za to im bardzo dziękuję. Dlaczego Obieżyświat? Stosunkowo młody człowiek, w porównaniu do mnie kilkanaście lat młodszy, zwiedził pół Europy i pojawił się. Gandalf, troszeczkę starszy, doświadczony, rzeczywiście wyglądający jak Gandalf, też w tym samym miejscu się pojawili. Spędziliśmy troszeczkę czasu na pracy. Akurat dla nas to był taki czas intensywnej pracy, ale ci ludzie pokazali mi coś, na co ja bym się chyba nie zdobył. Czyli przyjechali i za darmo, czyli wolontaryjnie spędzili dużo czasu na ciężkiej pracy. Czy ja bym teraz się na to zdobył? Nie wiem. Ale wiele się od nich nauczyłem, dlatego że sam Obieżyświat pokazał mi swoją relację ze swoją żoną, bardzo dobrą, czyli ten element żeńskiej, kobiecej mocy jest razem z nim. Za to Gandalf, z którym spędziłem dużo więcej czasu i na pracy, i na rozmowie, pokazał, jakim jest wspaniałym i dobrym człowiekiem. Okazało się, że ma wiele talentów, którymi się niespecjalnie chwali. Jednym z nich była jego działalność, właściwie twórczość. Opowiedział mi pewne opowiadanie, które dosyć mocno utkwiło mi w pamięci, szczególnie jeden moment w tym opowiadaniu, nad którym się troszeczkę skupię. Może go trochę zniekształcę, ale trochę mnie zainspirował. I teraz przedstawię Państwu taką modyfikację tej opowieści. Mianowicie tło tej opowieści to jest jakby taki pojedynek pomiędzy dwoma grupami. On dotyczy różnych wydarzeń, które się dzieją w jakimś tam świecie. Główna akcja skupia się na właśnie tych dwóch postaciach, tych dwóch grupach, które wymyślają różne zadania i starają się wygrać grę. I czasami mamy taki wrzut na właśnie dwie osoby, kobietę i mężczyznę. Z tego co pamiętam, to mąż i żona, która opiekuje się tym mężem, a on jest, jeśli dobrze pamiętam, no, ma problemy z alkoholem. I w pewnym momencie, decydujący moment gry to jest skupienie się właśnie na tych dwóch ludziach. Co się stanie, jak się zachowa ta kobieta.
I moje przemyślenia sprowadziły się do tego, że często, gęsto my się skupiamy na tych widowiskowych osobach, tych wielkich mistrzach, tych, którzy decydują, są na świeczniku, a zapominamy o tych, myślę, że nawet milionach albo dziesiątek <clears throat> milionów ludzi, <clears throat> którzy w swoim życiu robią drobne, ale bardzo dobre rzeczy. To może być pani, która wyprowadza chorego psa, właściciel, który czasami go wynosi, żona, która opiekuje się, znaczy matka, która opiekuje się niepełnosprawnym dzieckiem, czy też taka rodzina, gdzie mają problem z alkoholem i codziennie trzeba tą drugą osobę doprowadzać do stanu normalności. W takich sytuacji w życiu jest bardzo wiele. Moim zdaniem to są cisi bohaterowie naszego świata i być może tam z góry, obserwujący tą rozgrywkę na ziemi, zastanawiają się, czy jeszcze starczy im sił, czy jeszcze dzisiaj zdobędą się na tą bezinteresowność. I moim zdaniem to oni są ważniejsi niż my, którzy uważamy, że jesteśmy rozwinięci, że jesteśmy oświeceni, przebudzeni. To są cisi bohaterowie, których nie widać. Często dostrzegamy ich wokół siebie, którzy prowadzą taką, może nie walkę czy zmagania, ale taką pracę u podstaw. I ta historia Gandalfa uświadomiła mi, że to jest chyba najważniejsze w życiu. To, żebyśmy zostali człowiekiem i pomimo sprzeciwu, przeciwności losu, robili swoje. Podam teraz jeszcze kilka elementów mojej recepty na cud. Być może to są elementy trywialne, o których wszyscy wiedzą, ale ja tak zastanawiając się, dlaczego spotkało mnie coś takiego, że dwoje ludzi przyjechało i w bezinteresowny sposób pomagało mi w realizacji pewnej idei, o której do końca nie wiedzieli, bo ona jeszcze nie jest realizowana, to jest dopiero jakby przygotowania do tego. Wymienię, one są naprawdę takie, wydaje mi się, że trywialne, ale <clears throat> być może przypomną Państwu o pewnych rzeczach, które są istotne do tego, żeby stały się rzeczy, których nie oczekujemy. Pierwszy element to wybaczanie. Rzeczywiście miałem taką sytuację, że na początku tej całej historii dosyć mocno ktoś mi namieszał. Z perspektywy czasu musiałem mu podziękować, bo gdyby nie to wydarzenie, to nie stałoby się to, co w tej chwili się dzieje, czyli budowa, praca i tworzenie czegoś większego. Drugim elementem to jest miłość. Coś, co jest naprawdę wyświechtane, ale po prostu mam dobrą dziewczynę koło siebie i ta moc kobiet jest widoczna i wspomaga mnie w całym życiu.
Prozaiczna karma wraca. Przygoda z wolontariatem też mi się w życiu przydarzyła i to całkiem spory okres swojego życia. Bezinteresowność. No, cel, który gdzieś tam przyświeca moim działaniom, rzeczywiście nie ma na celu wielkiej konsumpcji i posiadania czegoś, tylko żeby zrobić coś tak samo i dla innych. Kontakt z Ojcem, czyli ze Stwórcą. Czuję się dzieckiem Boga i często z nim rozmawiam na swój jakiś tam dziwny sposób. Jest spoko. Czyli jakby ten temat tak samo gdzieś tam zaliczyłem w swoim życiu. Nastawienie do życia. W pewnym momencie stwierdziłem, że trzeba przestać być tym takim smutasem i staram się jak najwięcej śmiać, czasami nawet w głupi sposób i prymitywny, ale zdecydowanie jest to lepsza postawa bycie pozytywnym niż jakimś tam zgorzkniałym mrukiem. Obrazowanie. Dzięki Anastazji, książce Anastazja, troszeczkę zrozumiałem bardziej, jak ten proces polega. Bardzo często wręcz cieszę się tym, co ma się zrealizować. Gdzieś tam w swojej głowie widzę pewne obrazy, buduję je. A utwardzanie, jakby to Jacek powiedział, poprzez ciężką pracę, rzeczywiście tam sporo potu i no, do tej ziemi <clears throat> wlałem. Poprzez bosakowanie mam dosyć naturalną łączność, także to miejsce gdzieś tam poznało mnie dosyć mocno. Boski pierwiastek OM. Kolejny element, którego bym się nawet nie spodziewał, ale my traktujemy to miejsce jak nasz przyszły dom, czyli home, dom, om. To gdzieś tam wszystko rozbrzmiewa i jest w nas, w naszym środku oraz zgoda z naturą. Akurat tam jest spory sad i w tym sadzie jest część dzika i staram się trochę wycinać tych drzew, ale jednocześnie tworzyć inny kształt i zapewnić tą różnorodność. Poza tym będzie to poletko doświadczalne dla moich umiejętności ogrodniczych, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale z pewnością nie będę starał się zakłócać tej natury w sposób drapieżny. Kolejny element to takie wieczne dziecko. Też chyba łączność z Bogiem, czyli po prostu bycie takim naiwnym dzieciaczkiem. Moja żona twierdzi, że jestem największym <laughs> dzieckiem w rodzinie. Nie wiem, czy to jest dobre, czy to jest złe, ale ten element też często powtarza się właśnie w takich ważnych sprawach, jeśli chodzi o materializację, czyli o cuda.
Ostatni element, który gdzieś tam sobie zauważyłem, to życie to muzyka, czyli no, zrobienie sobie dobrze, troszeczkę być w takim stanie euforii. Ja cały czas gdzieś tam sobie coś tam podśpiewuję, nucę, ale to powoduje, że też się lepiej czuję. Tak jak powiedziałem na początku, to są może trywialne i proste elementy, i nie wiem, czy wszystkie musiały się stać, żeby ci ludzie się pojawili w moim życiu, czy też jeden z nich zdecydował. Nie mam zielonego pojęcia. Ale tak patrząc się, to chyba warto jak najczęściej sięgać po ten zestaw zadań obowiązkowych w życiu, bo chyba nic złego z tego nie będzie, a jednym się cud zmaterializuje, innym nie. Kwestia, co to jest cud. Dziękuję bardzo za uwagę. Troszeczkę pomarudziłem. Moi oponenci piszą pewno, co za głupoty ten facet wygaduje. A czasami taka refleksja może przypomnieć nam o tym, że wartałoby do swojego życia wrzucić kilka takich działań, które kto wie, może doprowadzą do kolejnego cudu. Dziękuję za uwagę i miłego dnia. Do widzenia.